Witaj. Zapraszam Cię do medytacji Pełnia w Raku. Ta medytacja pomaga wrócić do poczucia bezpieczeństwa, do emocjonalnego domu i kontaktu z własnymi potrzebami. Wspiera wyciszenie, integrację ostatnich doświadczeń oraz łagodnie domyka stare cykle przed rozpoczęciem nowego etapu. Jest ona dobra, jeśli czujesz się zmęczony, przeciążony emocjami albo potrzebujesz czułego zatrzymania i zaopiekowania się sobą. Możemy zaczynać. Usiądź lub połóż się wygodnie. Pozwól ciału znaleźć pozycję, w której możesz naprawdę odpocząć. Zamknij oczy. Weź powolny wdech nosem i długi, miękki wydech ustami. I jeszcze raz wdech i wydech. Pozwól, by świat na chwilę się zatrzymał. Nic nie trzeba osiągać, niczego nie trzeba poprawiać. Jesteś dokładnie tam, gdzie masz być. Wyobraź sobie teraz pełnię księżyca, jasną, miękką, mleczną, nieoślepiającą, lecz kojącą.
To światło nie świeci na zewnątrz. Ono świeci do środka, do miejsc w tobie, które potrzebują ciepła, bezpieczeństwa, ukojenia. Pozwól temu światłu otulić twoje ciało jak ciepły koc. Najpierw głowę, ramiona, klatkę piersiową, brzuch, nogi, aż po stopy. Zapytaj teraz siebie bardzo cicho, co jest dla mnie domem? Gdzie w moim życiu czuję się naprawdę u siebie? Nie szukaj odpowiedzi w głowie. Pozwól, by przyszło jako obraz, uczucie, wrażenie w ciele. Może to jest miejsce, może osoba, może zapach, może uczucie spokoju w brzuchu. Pozwól temu się pojawić i pozwól sobie przez chwilę tam pobyć. Pełnia jest czasem zbierania zasobów. Zapytaj siebie, czego teraz naprawdę potrzebuję, czego było dużo w ostatnich tygodniach i co potrzebuje się we mnie ułożyć.
Może to są emocje, może zmęczenie, może radość, która chce być zapamiętana, może smutek, który chce być przytulony. Pozwól wszystkiemu być takim, jakie jest, bez naprawiania. Jeśli pojawia się w tobie jakieś wspomnienie zranienia, odrzucenia, braku akceptacji, zobacz je jak małe dziecko. Nie musisz go analizować, nie musisz go rozumieć. Wystarczy, że położysz na nim dłoń i powiesz w sobie: widzę cię, nie jesteś sam, sama. Już nie musisz przez to przechodzić w samotności. I pozwól, by pełnia oświetliła również to miejsce. Na koniec zapytaj, jak chcę się czuć w tym roku? Jakiego domu w życiu chcę więcej? W relacjach, w pracy, w sobie. Niech pojawi się jedno słowo, jedno uczucie, jedna jakość. Może to być spokój, bezpieczeństwo, miłość, lekkość, przynależność lub radość. Cokolwiek przychodzi, pozwól temu zamieszkać w twoim sercu jak ziarno.
I powoli weź głębszy wdech. Porusz palcami stóp i dłoni. Delikatnie wróć do ciała. Zanim otworzysz oczy, powiedz w sobie: zabieram ze sobą mój dom. Gdziekolwiek pójdę, on idzie ze mną. Kiedy będziesz gotów, otwórz oczy i zobacz, gdzie jesteś. Dziękuję, że mnie słuchasz, że jesteś. Wszystkiego pięknego. Aho.